Neuralgie towarzyszą chemioterapii właściwie od początku, od kiedy zaczęliśmy ją stosować. Są to zaburzenia czucia, mrowienia, aż do bólu, lokalizujące się najczęściej w koniuszkach palców dłoni, stóp, choć nie zawsze, bo neuralgiami często objęta jest też skóra w obszarze poddanym operacjom. Z neuralgiami możemy walczyć. To nie jest tak, że jeżeli nas dotknęły neuralgie jako konsekwencja czy chemioterapii, czy leczenia chirurgicznego, to tak już musi być, musimy przeczekać, musimy odczekać, kiedyś nam przejdzie lub nie. Warto jest podjąć terapię, jeżeli chodzi o neuralgię, bo atrybutów i metod walki z neuralgiami mamy wiele. Rozpoczynając od farmakoterapii proponowanej przez lekarzy onkologów, przez lekarzy chirurgów, po metody bardzo naturalne, po techniki zapożyczone troszeczkę z dziecięcej sensoryki, które możemy stosować w domu. Z, róż-, z wszelkiego rodzaju przeczulicami pięknie radzimy sobie samodzielnie. Pacjentki, pacjenci radzą sobie samodzielnie w domu szczotkowaniem prawidłowo wykonanym i robionym z prawidłową częstotliwością szczotkowaniem można pięknie pomóc sobie i złagodzić stany wszelkiego rodzaju neuralgii lub innych dyskomfortów nerwowych związanych z leczeniem onkologicznym. W internecie pojawia się wiele technik mówiących o tym, jak zapobiegać powstawaniu neuralgii, co robić, żeby te neuralgie nas podczas chemioterapii nie dotknęły. Metody te są dość skuteczne, z tego co obserwuję po swoich pacjentach i pacjentkach. Są to wszelkiego rodzaju bandażowania, zaklejania opuszka palców, bandażujemy poniżej opuszka, czy schładzanie, zimne rękawice na ręce, skarpety na stopy schładzające. To wszystko działa. Ma to na celu ograniczenie dopływu krwi do koniuszków, do koniuszków palców, do stóp, krwi, do której podawana jest chemioterapia. Z neuralgiami warto jest udać się do gabinetu fizjoterapeutycznego. Przede wszystkim my jako terapeuci oceniamy stan neuralgii. Czy jest to neuralgia, która wymaga farmakoterapii, czy poradzimy sobie leczeniem fizykalnym, metodami naturalnymi. I to fizjoterapeuta uczy pacjentów tego, jak sobie z tą neuralgią radzić.
Jaką stymulację przybieramy, czy stosujemy pracę z fakturą, czy stosujemy terapię termiczną, czyli pracujemy z temperaturami, to my jako fizjoterapeuci uczymy prawidłowo szczotkować i prawidłowo radzić sobie z zaburzeniami czucia. Także jeżeli ktoś po chemioterapii ma kłopoty ze stopą, nie może dobrać obuwia, nie może chodzić, bo ciężko jest postawić krok, bo ta stopa nawet na najmniejsze nierówności reaguje bólem, warto jest poradzić się fizjoterapeuty, co z tym robić, bo zrobić można bardzo wiele. To, co możemy robić w domu, to przede wszystkim nie unikamy bodźców. Nawet jeżeli nasze ręce, nasze stopy są nadwrażliwe, to nie unikamy bodźca, nie unikamy dotykania wszelkiego rodzaju powierzchni, nie izolujemy się od niego. W momencie, kiedy nasza stopa jest nadreaktywna, gruba, miękka skarpeta nie jest rozwiązaniem. My używamy faktur, używamy faktur delikatnych, ale one muszą być zmienne, bo nasz mózg, nasza głowa od nowa musi się nauczyć odbierać bodźce i prawidłowo je determinować. Czym szybciej to zrobimy, tym szybciej pozbywamy się neuralgii. Z neuralgiami, z większością neuralgii można skutecznie i trwale walczyć. W momencie, kiedy nasze opuszki palców, nasze stopy, czyli tak naprawdę zakończenia nerwowe, przejdą proces rehabilitacji, zapominamy o neuralgiach. To, jak długi to będzie proces, zależy od tego, czy podjęliśmy działania, czy podjęliśmy pracę z fizjoterapeutą, czy zaczęliśmy stymulować nasze ręce, czy zapobiegaliśmy ich powstaniu podczas przyjmowania leków, czy zostawiamy je tak, jak są i czekamy, aż miną. Ta droga jest drogą najdłuższą. Warto jest działać i warto jest zaczynać pracę, nawet jeżeli jest to trudne, nawet jeżeli jest to nieprzyjemne. Z terapii na terapię, z zajęć na zajęcia, z podjęcia stymulacji w domu, z jednego szczotkowania na drugie, stan pacjenta się poprawia i warto próbować.